Jest trzynastego grudnia, piątek. Nie, nie, niezła, niezły miks, piątek i trzynastego dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzieś około za piętnaście druga południe, po południu. Eee, co ja chciałem powiedzieć? Eee, rzuciłem jakieś tam stare filmy, które nagrałem, które nie miałem jakoś siły czekać trzy godziny z otwartym komputerem, żeby się zlały, jak to się mówi. No, YouTube. Tym bardziej, że YouTube teraz yy, wprowadził jakieś obostrzenia, filmy restrykcyjne dla dzieci. Yy, jak się wrzuca, to oni tam sprawdzają. No, ja te filmy robię dla dzieci, swoich dzieci, także yy, pewnie, pewnie ten proces jakiś tam jest weryfikacji, czy filmy rzeczywiście się nadają, czy filmy są z dziećmi, filmy nie są z dziećmi, filmy są z dorosłymi, a raczej dorosłym, czyli ze mną. No, yy, nie nagrywałem też yy, dlatego, że zawsze tak robię, że robię tak falowo, nie? Jak coś robię, to przez jakiś dłuższy czas poświęcam się te, danej rzeczy bez reszty, co nie znaczy, że yy, mi się znudziło. Nie, nie znudziło mi się. Z uporem maniaka, którym jestem, z którym, którym jestem, je wrzucał aż do skutku. Nie wiem, czy może całe życie, a może nie będę musiał kręcić tych filmów. Kto wie. Natomiast niezbyt się dobrze czuję. Zmiana zawsze pogody wśród chorych na chorobę afektywną dwubiegunową. Aura ma ogromne znaczenie. Mi się wydaje, że na mnie nie ma aż takiego znaczenia, czyli wpływu. Natomiast, co by nie mówić, gorzej się czuję i, i czuję się po prostu w, w niżu. Niż mnie do, dopada. Aczkolwiek ja osobiście nie chcę, żeby był niż. Nie czuję żadnego specjalnego powodu, żeby się czuć w niżu. Podobnie jak nie czuję specjalnego powodu, żeby się czuć w wyżu. Aczkolwiek to, co zachodzi, jakie procesy zachodzą tam w mózgu, zdezelowanym zresztą, Tak zwane myślenie życzeniowe, czyli to, czego sobie ja życzę, czy nie życzę. Choroba, jak to mówią, nie wybiera i choroba nie wybiera, jak już jest, kiedy yy, będzie miała swoje uaktywnienie. No i w związku z tym yy, idzie, może to widać na tym nagraniu, może nie widać, ale idzie mi to jak po grudzie. Ale postanowiłem, że mimo wszystko wezmę się, jak to się mówi, w garść. Weź się w garść, będzie dobrze. Nie ma e, takiego labiryntu, z którego nie można wyjść, kiedy się do niego weszło lub zostało wypchanym. Więc yy, postanowiłem nagrać króciutki film i zobaczyć, co z tego wyniknie. Yy, dalsza kontynuacja czytania książeczek dla dzieci. To jest książeczka Thich Nhat Hanha, mistrza wietnamskiego Zen, który jeszcze żyje, chyba ma ponad dziewięćdziesiąt lat. Na tej ziemi oczywiście. Serce zrozumienia, czyli komentarze do buddyjskiej sutry serca. Mówiliśmy tam o chmurze, mówiliśmy o współbyciu, współistnieniu, mówiliśmy o szczęśliwej kontynuacji. A teraz taki ładny rozdział pod tytułem Róże i śmiecie. I tu jest taki ładny mm, cytat, nie wiadomo skąd, może samego Thich Nhat Hanha, na początku rozdziału. Tytuł Róże i śmiecie, a cytat nie są skalane ani czyste, czyli co to znaczy? Zaraz się dowiemy. Skalane lub czyste, pisze Thich Nhat Hanh. Brudne lub nieskażone. Coś, coś wstrętne i coś fajne, tak? Wam wytłumaczył. Coś takiego ble i coś takiego mm. To pojęcia, czyli skalane, to czyste, to, które tworzymy w naszych umysłach. No jak to? No jak to zapytacie? Jak to w umysłach? Przecież każdy powie, że śmieci są wstrętne, a każdy powie, że kwiatki są fajne. Chyba że jakiś... Prawda? Ale my nie mówimy o czymś takim. Ale dlaczego on to mówi, że pojęcia w umyśle my se tworzymy, że coś jest fajne lub niefajne? Obiektywna prawda. Platońska prawda. Ideał jest wspaniały, tak?
Ideał, który sięgnął bruku, też nie jest wspaniały. Piękna róża, którą właśnie ścięliśmy i wkładamy do wazonu, jest czysta, niczym nie skażona. Pachnie tak czysto, świeżo i cudownie. Tak jak wytniemy kwiatek albo kupimy w kwiaciarni, włożymy do wazonu, piękne wnętrze, czyste, posprzątane, słońce pada przez firankę, ale jak ktoś nie lubi firanek, to przez niefirankę. I jest pięknie. Pachnie tak czysto, świeżo i cudownie ta róża. Te wrażenia podtrzymują ideę czystości, ideę, tą myśl, ideę czystości. Przeciwieństwem jest śmietnik, który jest pod domem najczęściej. Czasami jest w domu, ale to nie mówimy o anomaliach. Cuchnie okropnie, jest pełen gnijących odpadków. No tak, bo się tam wyrzuca różne obierki, śmieci i tak dalej. One fermentują, gniją i śmierdzą. Ale tak jest tylko wtedy, gdy patrzymy powierzchownie, czyli patrzymy tak, tak o, jak każdy, powierzchownie. Jeśli spojrzysz głębiej, zobaczysz, że za pięć sześć dni róża stanie się częścią śmieci. Tak, bo położyliśmy tą różę, po czym ona trochę więdnie, próbujemy ratować, przycinamy, wsadzamy siarkę od zapałki albo pryskamy jakimś preparatem, ale ona i tak zmierza ku śmietnikowi. Nie musisz nawet czekać pięciu dni, by się o tym przekonać. Jeśli po prostu spojrzysz na różę, spojrzysz głęboko, że ona zwiędnie, zobaczysz to teraz w tej chwili, że ona będzie tym gnijącym odpadkiem. A gdy spojrzysz, lub usychającym, a gdy spojrzysz do kosza na śmiecie, zobaczysz, że w ciągu kilku miesięcy jego zawartość przekształci się w cudowne warzywa. No tak. Moja mama, babcia, wasza, ma kompostownik na działce, gdzie wrzuca właśnie takie bioodpady i one tam gniją i ten kompost, po tym jak to zgnije i tam się prze, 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 przeobrazi, to wrzuca tam, gdzie marchewkę będzie sadzić lub pomidory czy coś takiego, lub kwiaty i to jest świetne. Nie ma nic lepszego jak kompost. Każdy działkowicz, ogrodnik i rolnik wam to powie. Botanik. Może nawet w róże. Znowu się przekształci. Tam wyrośnie róża. Jeśli jesteś dobrym ogrodnikiem i widzisz Patrząc na różę, zobaczysz śmiecie. Jeśli jesteś ogrodnikiem i siedzisz w tym, w tym, przy tej pracy w ogrodzie, to widząc, że cały czas to się mm, kołuje, tak? Cały czas to się przeobraża. Ze śmieci piękny, piękna róża zgnije w kompostowni, w kompostowni znowu do, na ziemię, w ziemię, znowu wykwitnie róża, znowu zgnije, znowu, i taki, taki ciągły proces. I odwrotnie, patrząc na śmiecie, ujrzysz różę. Tak? Patrzysz na kompostownik, babcia patrzy na kompostownik na działce i mówi, ale będą piękne kwiaty z tego, tak? Róże i śmiecie współistnieją. Tak jak chmura, kartka papieru współistnieje, my współistniejemy wszyscy together, jak to razem, jak to w wcześniejszych filmach mówiłem. Bez róży nie byłoby śmieci. No są tacy, co tylko mówią różne śmieci do innych, a ci inni tego nie biorą sobie do serca i mówią tylko dobre rzeczy, czyli jak róże. Są takie jakieś przypadki, ale generalnie nie o tym mówimy. Mówimy o czymś realnym, takim bardzo namacalnym, proces biologiczny, czyli po prostu bez śmieci nie byłoby róży. Róża, kompostownik, kompostownik, róża. I tak w kółko. Aż przyleci asteroida i walnie w ziemię i się ziemia rozpadnie i koniec. Ale kiedy to nastąpi, to nie wiadomo, aczkolwiek parę leci w stronę Ziemi różnych asteroid. Ale o tym za bardzo nie mówią, bo by ludzie wpadli w panikę i się wszyscy nawrócili, byliby dobrzy. Póki co. Jezu, to jest program dla dzieci, to ja, co ja gadam. Róże, wracając do tekstu, i śmiecie bardzo potrzebują się nawzajem. Są równe. Śmiecie są tak samo cenne jak róża. Gdy wnikniemy głęboko w pojęcia skalania i czystości, czyli brudu i czystości, skalania inaczej brud, powrócimy do współbycia. W pewnej sutrze buddyjskiej, to jest taki trudny wyraz, nie, nie jestem w stanie tego przeczytać, znajduje się krótki fragment traktujący o powstawaniu świata. A propos tej asteroidy, co uderzyła, nie? Bo jak asteroida, asteroida uderzy w ziemię, ziemia rozpadnie się na kawałki, to te elementy, oczywiście to będzie miliardy lat trwało, znowu się wszystko połączy, tak?
Jest on bardzo prosty i łatwy do zrozumienia, a jednocześnie bardzo głęboki. To jest, ponieważ jest tamto. Ha! Po prostu. Wy jesteście, bo ja jestem. Ja jestem, bo wy jesteście. Jakoś tak sobie wytłumaczyłem to. Tego nie ma, ponieważ nie ma tamtego. To jest tym, ponieważ tamto jest tamtym. Oto buddyjska księga Genesis. Genesis w Biblii, Genesis, bo Genesis to był taki zespół, ale też jest taki muzyk, Genesis P-Orridge. Więc Genesis to jest o powstawaniu świata, o początku świata w Biblii jest, na samym początku, tak? Jak Bóg stworzył się świat. I buddyści mu też mają. Momencik. Odpowiem na es em es-a.